Heading 190, vector final, and maintain 5,000. Heading 250, 3,800 till established, clear approach. 1275, Tower 823, have a great night.
Wiesz co, czasami marzę, żeby rzucić to wszystko w cholerę i zostać takim na przykład project managerem w korporacji.
Turn left 90,
Wiesz, ja też. Męczą mnie te ciągłe Seszele, Karaiby, Baleary, Singapury, Paryże i tak dalej. Męczy mnie te 30 stopni i słońce w środku zimy.
Też mam już dość tych dwudniowych przerw w egzotycznych destynacjach. Taki manager ma stałe godziny pracy na przykład.
Stały zespół.
heading 120,
Może wyjść na papieroska, kiedy tylko chce.
Ma toaletę większą niż metr na metr.
Śpi codziennie we własnym łóżku.
Ma stały widok z okna.
Może cały dzień działać na autopilocie i nikt nawet nie zauważy tego.
Ma Excela, PowerPointa, a nawet niektórzy Trello, Slacka.
Mają casual Friday.
Open Space, politykę otwartych drzwi.
Mogą jeść bigos i zagryzać cebulką.
<laughs> Mogą przynosić swoją wodę do pracy i nikt im nie zabierze ze względów bezpieczeństwa.
A i mogą zamówić pizzę z dowozem.
I wyskoczyć na miasto.
A jak pójdą na szkolenie, to mogą w ogóle nic cały dzień nie robić.
I nie wszystko, co mówią, jest nagrywane.
W razie katastrofy po prostu zaktualizują CV.
I lecą dalej.
Taki manager to ma dobrze.
Retard, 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 retard.
Skyline 4 Juliet Mike, Hotel approach 02 Mike Bravo, fly heading 120, and they got to do it as Whiskey at Montgomery.